Siemano! Opowiem Wam dzisiaj, co robimy na naszym gospodarstwie z resztkami pożywnymi, na przykład po kukurydzy.
Kilka ton twardych łodyg, korzeni, liści, czyli resztki, które mogą stać się źródłem chorób i siedliskiem dla szkodników, albo bazą pod przyszły, lepszy plon. Bez wsparcia mikroorganizmów ta materia organiczna potrafi zalegać miesiącami w glebie. Dla gleby to bardzo poważny problem, bo nierozłożone resztki utrudniają przede wszystkim pracę narzędzi uprawowych. Nierówna warstwa tych resztek powoduje też zmienną głębokość siewu, gorszy kontakt nasion z glebą, a to z kolei powoduje nierównomierne wschody i rozstrzał tych faz rozwojowych na początku wegetacji. Resztki pożniwne wcale nie muszą być problemem. Odpowiednio rozdrobnione, wymieszane i biologicznie uruchomione stają się początkiem nowego cyklu, w którym to gleba z każdym kolejnym sezonem staje się coraz bardziej żyzna.